Nabory wniosków w ramach nowej perspektywy coraz bliżej. Na jakim etapie są prace nad uruchomieniem Regionalnego Programu Operacyjnego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego mówił na konferencji marszałek Władysław Ortyl. Marszałek zapowiedział, że już piętnastego czerwca zostanie ogłoszony przetarg na budowę łącznika autostradowego w Przeworsku. Będzie to pierwszy przetarg z długiej listy drogowych inwestycji, na które w ramach nowego R P O zarezerwowanych jest ponad dwieście jedenaście milionów euro.
Rozpoczynamy te nabory od obwodnic, od zjazdu i wjazdu na autostradę w Przeworsku, od takich ważnych inwestycji, które od dawna były problemem, ale głównie robimy, puszczamy te inwestycje, które zakończą się swoją realizację w dwa tysiące osiemnastym roku, żebyśmy mogli jak w największym stopniu sięgnąć do rezerwy wykonania.
Inwestycje drogowe, które będą realizowane w ramach nowej unijnej perspektywy, zostały podzielone na kilka etapów. W pierwszej kolejności ruszą mniejsze zadania, które są już w jakimś stopniu przygotowane i można je szybko rozpocząć.
W pierwszym etapie byłoby to około sześćdziesiąt kilometrów dróg, łączny koszt ponad trzysta trzydzieści milionów złotych. W U P F-ie na to środki zostały przewidziane.
W ramach pierwszego etapu realizowanych będzie kilkanaście drogowych inwestycji w różnych częściach województwa. Powstaną drogi, obwodnice, mosty i wiele innych elementów drogowej infrastruktury. Między innymi obwodnice Sokołowa Małopolskiego, Dynowa, a także Oleszyc, Cieszanowa i Lubaczowa. Większe, bardziej złożone projekty będą uruchamiane w kolejnych latach nowej perspektywy finansowej.
Etap drugi, trzeci, czwarty są to inwestycje wymagające dłuższego okresu realizacji, bardziej zaawansowane i większe nakłady. Też jeszcze przewidujemy listę tak zwaną rezerwową, gdyby się udało pozyskać większą liczbę środków, to, to będą realizowane.
Na konferencji marszałek poinformował też, że dwudziestego drugiego maja zarząd województwa przyjął projekt szczegółowego opisu osi priorytetowych R P O, w którym są opisane osie priorytetowe współfinansowane z Europejskiego Funduszu Społecznego. Do piątego czerwca będą trwały konsultacje społeczne przyjętego projektu.
Oczekujemy na uwagi samorządowców, organizacji pozarządowych, oczekujemy też na uwagi tych, którzy potencjalnie mogą się wpisywać w nabory ogłaszane do, według europejskiego, według finansowania z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Niebawem rozpocznie się też nabór kandydatów na ekspertów, którzy będą uczestniczyli w wyborze projektów z zakresu Europejskiego Funduszu Społecznego. Wnioski o ich wpis przyjmowane będą od piętnastego czerwca do piętnastego lipca.